Nalałem.
<laughs> Nalałeś?
<laughs> I dobrze, i dobrze.
A to nie pierwszy raz, Krzysztof. A on tak chyba lubi, nie? No co, to pierwszy raz?
Chyba tak.
I dobrze mu.
No. Ale ty naprawdę źle się czułeś, Krzysztof. Ja już to widziałem, naprawdę.
Nie, Krzysiek, tak, Krzysiek źle się czuł, co badałeś cukier.
Ale szpitala miejskiego do Choroszczy mnie zawieźli na sygnale.
Ale kiedy? Wtedy?
Wczoraj.
A czemu do Choroszczy?
Bo ja tam interwencję robiłem, wszystko krzyczałem, to już policzyli mnie, że ja wariat.
A, o widzisz, to tego ja nie wiedziałem.
A, to jeszcze.
Ale lekarz dobry był. Lekarz dobry był i tak. Panie, co pan tutaj szukasz do niego? Ja mówię, nie wiem.
Ciebie ten cukier trzymał, wiesz, Krzysztof?
Co?
Ciebie cukier ten trzymał. No, ale mówiłem tobie, Krzysztof, wezwijmy lekarza.
No pewnie tak.
Mam doktora, przyjedzie cię zbada. I teraz ja, żeby była jasność jeszcze, Krzysztof, już jak dojdziesz do siebie, to wszystko ogarniemy. Załatwimy znowu pielęgniarkę. Dobrze?
Dobrze.